Jadąc tutaj wiedzieliśmy, że to na pewno będzie ciężki, długi mecz. Wiedzieliśmy, że tutaj nie będzie 3-0 dla któregoś zespołu. Cóż, w pierwszym secie popełniliśmy niestety za dużo błędów. Bydgoszcz bardzo mocno zagrywała przez cały mecz, nie zwalniali ręki. No i to były przyczyny porażki w pierwszym secie, ale na całe szczęście w drugim wróciliśmy my zaczęliśmy lepiej przyjmować i lepiej zagrywać przede wszystkim. Obroniliśmy parę piłek i gra wyglądała dużo lepiej. Trzeci to już była kontynuacja tej naszej dobrej gry. No i czwarty set to jest, no niestety ja uważam, że to my oddaliśmy tego seta Bydgoszczy bardziej niż oni to sami wyszarpali, bo gdzieś zaczynając od błędu na pojedynczym bloku, kilka razy zderzyliśmy się głowami w obronie, nie wiedzieliśmy, kto ma wziąć którą piłkę i gdzieś tam przy niezbyt trudnej zagrywce rywal nam odskoczył i dociągnął tą przewagę do końca, więc trochę żałujemy, bo mogliśmy zdobyć 3 punkty w tym meczu, ale cieszmy się z tego, co jest, bo już w tiebreaku była walka na noże, ale to my prowadziliśmy tą grę przez cały czas. No i na szczęście jeszcze rywal na końcu podarował nam zepsutą zagrywką ten mecz, więc wracamy z trzecim zwycięstwem stąd i jesteśmy wszyscy zadowoleni.